Odkurzacz warsztatowy Macallister do pracy na sucho i na mokro o mocy 1250 W. Posiada zbiornik ze stali nierdzewnej z bocznymi uchwytami, zdejmowany filtr papierowy. Dodatkowo na wyposażeniu końcówka do odkurzania oraz końcówka do trudno dostępnych miejsc. Możliwość przyłączenia innego urządzenia w trybie pracy niezależnej. Idealnie nadaje się do zbierania na sucho dużych śmieci, drobnych cząstek takich jak pył cementowy, opiłki, wióry, pył z płyt gipsowych, wystudzone popioły oraz na mokro wody i innych płynów. Można go wykorzystywać jako dmuchawę o dużej mocy, co jest szczególnie przydatne do wydmuchiwania zanieczyszczeń.